Co to Dominika mi jeszcze wspominała, że mieszka ze współlokatorem. Jest to były żołnierz i obleśnie się na nią gapi.
O.
Czuję to i widzę.
Tam diabeł jest wcielony.
Okej. Wywołaj go teraz.
O matko, to jest tak nieprzyjemne.
Dobrze, tylko teraz jest tutaj problem taki, bo Wiktoria lubi z nim przebywać. Zobacz mi teraz połączenie z Wiktorią. Co tam trzyma jeszcze Wiktorię przy nim? Bo Dominika jest przerażona tym.
Ale wiesz co, ale mi idzie, że to niefajne będzie.
Powiedz. Musimy to naprawić.
Nie, tak, ale przychodzi mi, że jeszcze nie, ale to jest chwila jakby przed jakimś molestowaniem mi przychodzi.
Mhm. Czy to było w tym wcieleniu, czy wcześniej mieli takie spotkania? Czy to idzie z jego strony?
Mieli jakiś taki bardzo coś takie hardkorowo wyuzdane. Jeszcze mi się to tak dokładnie nie pokazuje, ale po prostu na jakieś takie,
Mhm. Dobrze, złap tam proszę cię Wiktorię, złap tego gościa i niech Wiktoria ci w tym momencie pokaże na 3, kiedy to było, kiedy oni się połączyli, jaka sytuacja ich połączyła.
no.
Raz, dwa, trzy.
Ale ona mi się teraz brzydko pokazała. Ona mi się pokazała, jakby miała wytatuowane czarne oczy i jakby oni byli po prostu mieli, oboje byli demonami.
Mhm. Mhm. Okej, zobacz to. Zobacz, jaka to jest sytuacja. Odsuń się może, żebyś miała większy obraz, żebyś mogła złapać tą sytuację, co tam ich otacza, gdzie oni są.
Wiesz, ona została wsidła przez niego i po prostu została zademoniona.
Okej. Cofnij się do tego momentu, gdzie on szuka swojej ofiary. Na jakiej podstawie wybrał właśnie Wiktorię na swoją ofiarę? Co ona miała takiego w sobie, że dała się tutaj zdominować?
Była molestowana w dzieciństwie, w tamtym życiu.
Mhm. I na podstawie tych traum on ją mógł werbować.
I takiej atencji szukała, nieważne kogo.
Okej, dobrze. Cofnijmy się proszę do momentu, złap mi ten moment, jak ona była dzieckiem i tam była molestowana. Co tam się dzieje? Niech ona ci pokaże.
Krzyk straszny.
Mhm.
Boże, już rozumiem.
No.
Ona została zaciągnięta właśnie w takie kanały.
Mhm.
Gdzieś była po prostu gwałcona.
Mhm. Zobacz, czy to było jednorazowe wydarzenie, czy to było cykliczne.
Wiesz co, ona była porwanym jakimś dzieckiem i przychodzi i była po prostu wykorzystywana i ona była takim dzieckiem ulicy.
Mhm. Mhm. Dobrze, stop, klatka tam. Cofnij się do momentu, co się stało, że ona została sama na tej ulicy. Dlaczego? Złapij tam mamę, tatę. Co się wydarzyło, że ona tam została sama?
Był jakiś rozbój. Zobaczyłam, że chyba zabito tych rodziców, czy no,
Dobra.
ona uciekła, czy ją zabrali tak.
Dobrze, stop, klatka tutaj. Złap mi ich proszę, jak oni są jeszcze całą rodziną. Rodzice z córką razem w jednym domu. Nie wiem, przy stole siedzą.
Nie, byli, wiesz co, tak jakby gdzieś wychodzili.
Mhm.
Jakieś gangusy na nich napadły.
Dobra, cofnijmy się do momentu, kiedy jeszcze są bezpieczni i nic się im jeszcze nie stało.
Dobra, to są w domu. Są, okej.
Dobrze. Wyczuj tam proszę, kto jest decyzyjny w tym domu. Czy to jest mama, czy tato?
Tato. Ale tam jest harmonia.
Tato. Okej. No ale on jest głową rodziny.
Mhm.
Dobrze, złap mi tam go proszę. Pokaż mu się jako anioł. Złap go za rękę i pokaż mu, co się stanie za chwilę. I zobacz jego reakcję. Co on dalej zrobi? Jaka jest jego decyzja?
Wiesz co, pierwsze co mi przychodzi, że bierze ich szybko i do schronu, tak jakby w tym domu mieli schron, bo nie może teraz uciec, żeby zmienić miejsca do życia, bo by się to właśnie zaraz wydarzyło.
Mhm. Mhm.
I on zabiera te kobiety swoje, córkę i żonę do schronu i on będzie po prostu, no, wyczekuje dobrego momentu, żeby stamtąd uciec.
Mhm. Okej, przewiń mi proszę do przodu tą całą sytuację, czy ona się wydarza. Co tam dalej jest, jak oni są w tym schronie, jak czekają na ten moment odpowiedni.
On już no, wychodził patrzeć i udało im się wymknąć stamtąd.
Mhm. Przewiń mi jeszcze o kilka lat do przodu, tak wyrywkowo przez całe jego życie i życie tej córki.
Wiesz co, gdzieś się na jakiejś wsi pojawili, Byli takimi, no jakby gdzieś tam parobkami, ale tak, że byli razem, to nie było nic złego, no nie?
Mhm. Mhm.
Po prostu do jakiegoś gospodarstwa trafili, że tam pomagali, ale mieli swój pokój, byli razem, byli w ochronie. No nie było tam zagrożenia, o.
Dobrze, okej, super. Zamknij proszę tą przestrzeń. Będziemy usuwać teraz to wszystko. Zaczęło się to od tego, że ona została złapana, została zademoniona, czy zdemoniona, owładnięta.
Tak, tak, tak.
Mhm.
Tak.
Znajdź mi proszę tam z tej stop klatki, tak, jak ją tam wtedy złapałaś, te wszystkie programy, na jakich ona była wtedy tam złapana, tak?
Mhm. Jesteś nikim, jesteś śmieciem.
Mhm. No, wyrzucaj. To mamy na tylu poziomach, że musimy to ładnie uczyścić teraz.
Przy mnie będziesz kimś. Rób, co ci każę.
Mhm. A zobacz, czy tam z drugiej strony nie ma od Wiktorii, że jesteś moim wybawicielem, jesteś moim obrońcą, jesteś autorytetem może?
O kurde, jeszcze gorzej, jesteś moim Bogiem.
O właśnie, wyrzucaj to wszystko. Wszystkie autorytety, wszystkie bogów wyrzucam.
Jesteś moim Panem.
Mhm. A zobacz tam, czy ja nie widzi w nim ojca też właśnie, tej figury takiej ochronnej, obronnej, tak jak ojciec powinien być.
Zobaczyłam, że widzi w nim kozła, tego, wiesz, diabelskiego.
Mhm, wyrzucaj to. To też na strachu jest tak, że boję się ciebie.
Tak.
Mhm.
Tam są Edyta pakty podpisane.
Wyciągaj te wszystkie pakty, niech one teraz się wszystkie pokażą.
O matko.
Mhm. Niech teraz wszystkie przyjdą, wszystkie kopie tych paktów i wrzucaj wszystko do pieca.
O O matko, jakie to czarne, pokrwawione wszystko po prostu, ale jej tam wcisnęli tego.
Niech wszystko wyrzuca.
Wiesz co, ona tu normalnie chce sama, bo przychodzi mi coś takiego, jeszcze to, oczywiście tego nie zrobiłam, ale żeby to wszystko spalić i ona by chciała sama siebie tam spalić, żeby
Oczyścić. Okej, dobra, dobra.
tak, oczyścić jakby siebie, no nie? To tak mówię tylko.
Wiesz co? Niech ona sobie zrobi tam takie ognisko miłości uniwersalnej, jej ognisko miłości. Niech ona tam wejdzie w ten oczyszczający ogień.
O, super pomysł.
Niech wszystko przetransformuje.
Tak.
No, to jest Niech te wszystkie umowy, to wszystko się pali.
Tak, to się wszystko spala. Tak.
Ona się oczyści pięknie.
Oj, wiesz co, aż po prostu z tego takiego właśnie wytatuowanego dziewczęcia z tymi oczami wytatuowanymi, aż tak od nóg pojawia się dopiero takie prawdziwe ludzkie dziewczęce nóżki, wiesz, tak powolutku to idzie. No teraz przy, no dobra, trochę przy miednicy to chwilkę dłużej, bo tutaj no dużo jej tam krzywdy zrobili.
No, racja.
Jeszcze przy czakrze korony. Przejrzała na oczy, tak jakby była poprzednio w takim
Letargu.
tak, takim zamroczeniu i tak jakby wyszedł z niej wreszcie ten demon i ona może wreszcie swoimi oczami spojrzeć. I tak, co tu się stało?
Jak ona się z tym czuje teraz? Tak.
Lekko, przyjemnie. Jest sama teraz, odczuła to, że jest teraz sama, ale nie ma czegoś takiego, że to jest złe. To jest dobre, bo nie ma tych złych dookoła niej.
Znalazła siebie?
Tak.
Pięknie.
Tak, aż się tak przytula.
Fajnie.
Trochę jeszcze się boi, bo jeszcze nie do końca rozumie, co się dzieje, ale jest już jej z tym dobrze. Wiesz co, takie niebieskie światło mi się tu pokazało, tak jakby, wiesz co, anioła zobaczyła.
Okej. Zobacz, czy to jest jej projekcja tylko, czy tam rzeczywiście przyszedł anioł teraz. Ona go tylko widzi, czy to jest tylko wrażenie, że jestem taka lekka jak anioł, bo się pozbyłam właśnie demona, czy jest tam anioł, czy ktoś pod postacią anioła teraz się pokazał.
Ktoś się pokazał pod postacią takiej niebieskiej chmurki. To nie jest taki stricte anioł z piórkami i w ogóle. Tylko pierwsze wrażenie było, że to jest anioł.
Ale pokazuje się. Niech się pokaże w prawdziwej postaci. Niech się pokaże teraz w prawdziwej postaci. Nie będziemy robili żadnych zasłon dymnych czy tam chmurek, ani się chowali w świetle, tylko pokazujemy się tak, jak powinni się pokazać w całej swojej okazałości w prawdzie.
Mefistofeles nie odpuszcza.
Okej, dobrze. Zapytaj się go jeszcze, co on jeszcze tutaj ma z Wiktorią. Co on jeszcze od niej chce? Może jakieś pakty jeszcze mają na
Ona jest moja, podpisała pakty na wszystkie życia.
Niech odda teraz tak. Niech pokaże, co tam na tych paktach jest, czy rzeczywiście, bo ja tam na słowo mu nie wierzę. Niech wszystko pokaże teraz.
Tu jest.
U niej w sercu?
To jakby, wiesz co, miała tak nóż w serce
Mhm.
i tu coś był właśnie pakt krwi.
Dobrze, niech ona teraz to wyciągnie z siebie. Niech to weźmie, zobaczy i czy ona się nadal...
Ona ma tam węża.
Niech wyciąga wszystko.
O,
Wszystko, co dostała od niego, wszystko, co jej wiąże, wszystkie zobowiązania, wszystko teraz wyciąga.
o matko, uwalnia się.
Otwórz tam piec, proszę, i wyrzucaj tak. Niech to wszystko pójdzie. To mi się pokazuje, jak tym nożem do taki korek wyciągnęła nóż, to tam wszystko wychodzi teraz.
Tak, tak, tak.
No. Jak oczyszcza, to od razu niech się połączy, niech to ta miłość z serca, którą ona ma w sobie, niech od razu leczy te wszystkie rany, wszystkie te pustki, bo ona zaraz będzie miała uczucie pustki, jak to wszystko z niej wyjdzie.
Na razie, wiesz co, to idzie jej tak od stóp, żeby też wypchnęło, wiesz?
Niech ona upełnia. Mhm.
To musi się tak na razie wypchnąć i to właśnie to jej światło się tak... Jeszcze chwilę, bo jeszcze tu czuję, czyli jeszcze jest.
Mhm. Zobacz, co tam jeszcze jest.
To światło jej tak od wewnątrz robi taką klapkę, że już nie można wejść tu.
Aha, że tylko od środka, z zewnątrz nie można.
Tak, także po prostu to światło jej tak, o, powiedzmy, że to jest ta dziurka i to światło jej tu robi tak, zamyka jej to, żeby już nic się tu nie dostało, że nie ma powrotu, no nie, tak jakby zastawka coś, nie?
Zamykam. Super. Dobrze. Weź jej tam powiedz, żeby to światło i tą zastawkę zaprogramowała sobie tak, że wszystko, co nie świeci tym światłem z zewnątrz, jej nie może wejść, a wszystko, co świeci z tym światłem, to może wejść. W ten sposób. Żeby nie było tak, że ona się zablokuje na innych.
Mhm.
Że wszystko tak, jak to światło świeci, to może wejść, a wszystko, co nie jest.
Wiesz co, założyła sobie jeszcze też taką blokadę, że jakby jednak było takie fałszywe światło, że ona by się nie zorientowała, to tu po prostu jak coś wchodzi, to będzie od razu odpadać, że nie jest w stanie wejść do niej, wiesz?
No. Super. Czyli na tą iluzję jeszcze jest.
Tak, tak.
A, szybko dziewczyna uczy, no. Super.
O, może wreszcie tak.
Wreszcie może oddychać pełną parą. Już jej żadne anioły nie są potrzebne. Ona jest
Super.
samowystarczalna. No już się, wiesz co, już jest na zielonej trawie, już jest taki ładny, taki jakiś ogród, taki trochę dla nas egzotyczny.
Super. Proszę, no.
Taki trochę dla niej sanatorium, żeby takiego...
<laughs> No tak, to musisz sobie teraz poddychać, poleżeć pod palmami w hamaku.
No, tak, tak, tak.
Super.
No.
Zobacz proszę, czy tam w przestrzeni jeszcze nie ma kogoś. Zeskanuj to szybko. Czy tam pod palmą.
Tu jeszcze dopala się. Wiesz co, ogólnie to tak, są na odległość, bo w tej chwili się boją.
Jeszcze pilnują. Mhm.
W tej chwili boją się, ale w tej chwili do niej w ogóle nie dojdą.
Mhm. Tak jak ona sobie założyła tą ochronę na serce, to niech ona sobie teraz założy bańkę z tego światła na nią całą, żeby sobie zrobiła taką bańkę wypełnioną właśnie tak jak serce wypełniała światłem krystalicznym i miłością, tak teraz niech sobie zrobi naokoło siebie taką bańkę na aurze.
Na tej bańce normalnie aż się serduszka rysują, słuchajcie.
No i super właśnie. I tylko miłość tam może wejść.
Tak, tak, tak.
Mhm.
Jeszcze ją wygładzę, wiesz, od środka.
No, tak. Niech ona tam poczuje swoją moc, bo jak ona raz tak pięknie teraz lśni, to oni się boją tego światła, więc będzie ich razić.
Tak, tak. Tą aurę jej po...
No, weź ją tam pomiziaj trochę po ten, poukładaj, niech to ładnie się ułoży wszystko.
Ona już teraz widzi, jak to robić, ona sama już sobie wygładza tą aurę i to jej sprawia przyjemność, ma takie ładne piórka i tak sobie, tak jakby, wiecie co, jakby sobie taki swój domek mościła, nie?
No. Mosiła.
No, super.
Fajnie.
Złote buciki ma, sobie takie założyła jak księżniczka.
Fajnie.
No.
Dobra, zostaw tam ją sobie, niech ona sobie mości i odpoczywa.
W takiej błękitnej sukience się mi pokazała.
Fajnie. Zamknij proszę tą przestrzeń.